Dzień dobry Państwu. <clears throat> Dzisiaj w studio gościmy pana Marka Wątorskiego, wiceprzewodniczącego zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego N S Z Z Solidarność. Witam pana.
Dzień dobry.
Właściwie to chyba dzisiaj bardziej powinno się do pana zwracać per dyrektorze niż panie przewodniczący, ponieważ jest pan dyrektorem zarówno Biegu Solidarności dwudziestego ósmego już, jak i ósmego Półmaratonu Solidarności. Niech pan powie parę słów na temat historii obu tych biegów.
No, dwudziesta ósma edycja Biegu Solidarności, trzeba podkreślić, lubelskiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, czyli to jest ta pamięć o wydarzeniach z lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Akurat mieszkańcom Świdnika czy powiatu świdnickiego o tym chyba nie trzeba przypominać, co się tutaj ósmego lipca w osiemdziesiątym roku wydarzyło.
No raczej nie.
I zaraz rok później Region Środkowo-Wschodni postanowił, że dobrą, najbardziej taką efektywną, atrakcyjną formą, ale również formą bardzo dostępną, przystępną dla, dla mieszkańca Lublina, Lubelszczyzny, Świdnika, e, formą sportową jest bieg. W związku z powyższym już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Lublinie odbył się pierwszy miting lekkoatletyczny Solidarności. Chyba prawdopodobnie był to pierwszy w skali kraju.
No, czyli powiedzmy sobie szczerze, dwadzieścia osiem lat to nie jest koniec historii tego biegu.
To nie jest koniec historii. No i trzeba podkreślić jeszcze jedną bardzo istotną rzecz, że tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, miting Solidarności. Chcieliśmy zrobić w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku bieg Solidarności. No niestety stan wojenny, przerwa, długa przerwa, przecież jak wszyscy pamiętamy, i już nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jesteśmy na ulicach miasta Świdnika i Lublina.
Niestety już nie wyszło. Dlaczego akurat biegi, a nie na przykład siatkówka albo piłka nożna?
No, bieganie jest taką formą najbardziej aktywną, a proszę zwrócić uwagę, że ten pomysł moich starszych kolegów w osiemdziesiątym pierwszym roku, e, właśnie aby pójść w tą sferę upamiętniania poprzez bieg, no wpisał się nieprawdopodobnie tak naprawdę w tą falę później, która europejską i światową, która ten jogging, bieganie pięknie rozdmuchała, a my dodatkowo dodajemy ten akcent z historią w tle.
Bieg odbywa się na trasie między Świdnikiem a Lublinem. Czy to jakiś symbol?
No przede wszystkim e, warto podkreślić, dwudziesty ósmy Bieg Solidarności to są trzy biegi yy, organizowane tego samego dnia jednocześnie, czyli trzy grupy biegaczy, potężne grupy. I teraz mamy ten pierwszy akcent, najważniejszy, to jest bieg główny ósmy P K O Półmaraton Solidarności, który łączy dwa miasta, Świdnik i Lublin. No i nie bez kozery powiem tak, że od kilku lat już startujemy sprzed, no, można powiedzieć, historycznego miejsca, tak, tam się wszystko zaczęło, ta iskra wolności ruszyła z W S K P Z L Świdnik, dlatego sprzed bramy tego zakładu startujemy rokrocznie.
Wspominał pan o magicznej godzinie dziewiątej.
Tak, godzina dziewiąta, start P K O Półmaratonu Solidarności. No w tym miejscu chciałbym również od razu poprosić mieszkańców Świdnika czy gości przybywających do Świdnika, tych wszystkich, którzy nas będą oglądali, o chwilę wyrozumiałości, bo ruch będzie wstrzymany całkowicie. No, w osiemdziesiątym roku robotnicy potrafili zatrzymać zakład, nie wiedząc tak naprawdę, co się wydarzy, a my z uśmiechem na ustach, no powitajmy, odmachajmy tym zawodnikom, którzy przybędą tutaj do was, do Świdnika, aby w ten symboliczny sposób upamiętnić czterdziestą i czterdziestą pierwszą rocznicę, rocznicę wydarzeń lubelskiego lipca.
No właśnie, uprzedził pan moje pytanie, bo nie chciałem pytać o trasę biegu po Świdniku, bo trzeba byłoby chyba z pół godziny, żeby te wszystkie ulice wyliczyć. Ale na czym będą utrudnienia polegały, jak długo one tak naprawdę mogą potrwać?
No, taki y, godzina zero, można powiedzieć, to będzie godzina ósma czterdzieści pięć. W, w tym czasie już na trasę biegu nie wpuścimy żadnego pojazdu i tutaj, tak jak mówię, podkreślam to jeszcze raz, bardzo prosimy omijać centrum Świdnika, omijać serwisówkę piasecką czy ulicę Wyszyńskiego, Niepodległości, Armii Krajowej, więc tutaj będą te utrudnienia od ósmej czterdzieści pięć, a oczywiście otwarcie ulic będzie następowało cyklicznie za ostatnim biegaczem, który pokona trasę.
Pamiętam dawne dobre czasy, nie wiem dlaczego dawne czasy muszą być zawsze dobre, a teraźniejsze już nie tak dobre. Pamiętam te czasy, kiedy bieg miał charakter międzynarodowy i oczywiście nikomu nie dawali szans Kenijczycy, którzy zgarniali wszystkie nagrody. W tym roku będzie chyba bardziej sprawiedliwie. Trochę COVID nam pomaga w tej sprawie.
Na pewno tak, ale zanim przejdę do tego pytania, to powiem, dlaczego stare dobre czasy były lepsze i zawsze powtarzały, tak jak pan redaktor to zwrócił na to uwagę, bo byliśmy młodsi i wszystko inaczej smakowało. To jest po prostu chyba konsekwencja upływu, upływu czasu, dokładnie tak, i wracamy pamięcią.
No proszę, jak łatwo, jak łatwo, jak łatwo znaleźć odpowiedź.
A teraz do, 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 do rzeczy. My się bardzo cieszymy rokrocznie, jeżeli na starcie mamy mistrzów, można powiedzieć, którzy zdobywają na arenach światowych najlepsze pozycje, więc, więc zawodnicy z Kenii dają tą gwarancję wysokiego poziomu.
To są zawodowcy.
Wystarczy powiedzieć, że rekord, który nie został pobity od dwa tysiące piętnastego roku trasy, godzina zero cztery, jedna sekunda. Jest to naprawdę bardzo wyśrubowany wynik, jeżeli chodzi o mężczyzn. Wśród kobiet jest godzina piętnaście z, z, z ułamkiem, więc to są, to są dwa rekordy trasy. W tym roku, no, tak jak pan słusznie zauważył, COVID nam e, uniemożliwił tak, wizytę zawodników z Europy i świata, ale P K O Półmaraton Solidarności to jest naprawdę marka i impreza na najwyższym poziomie. Ja nie boję się tego powiedzieć, jest to najlepiej zorganizowana impreza w województwie lubelskim. Może jedynie na ścianie wschodniej e, możemy konkurować też z biegami P K O półmara-, półmaratońskimi, to jest białostockim czy rzeszowskim na ścianie wschodniej, więc to są, jesteśmy w tej elicie, można powiedzieć, na pudle.
Ale w tym roku będziemy mieli fenomenalnych dwóch mistrzów Polski, zdobywców najwyższych pozycji w Europie i na świecie. Nazwisk jeszcze nie wymienię, to w kategorii mężczyzn i dwie biegaczki fenomenalne polskie również. Jeżeli chodzi o tą równość w tym peletonie i zdobywanie naj, najwyższych pozycji i laurów, to jesteśmy jednym z nielicznych biegów, który od początku w swojej idei, mówię o P K O Półmaratonie Solidarności, przyjął zasadę, że robimy dwie kategorie wśród zawodników, można powiedzieć open, ale jest to tak, pierwsza kategoria open, gdzie klasyfikujemy wszystkich zawodników, łącznie z tymi mistrzami, którzy naturalną rzeczą jest, że wygrywają taki półmaraton. Przyjeżdża ten zawodnik i sobie w tym procesie startowym wpisuje w kalendarzu nasz bieg, ale my wprowadziliśmy drugą kategorię, najlepszy zawodnik, zawodniczka z Polski. W związku z powyższym mamy tutaj tą rywalizację polską bardzo mocno podkreśloną.
No tak, czyli żeby naszym dać szansę, inaczej <laughs> mówiąc.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dla mnie najbardziej sprawiedliwe jest to, że dwie nagrody są losowane, czyli czy ktoś przybiegnie pierwszy, czy przywlecze się, nazwijmy to tak, ostatni, to i tak ma szansę na nagrodę. To jest...
Jest to taki element, nazwijmy to, zatrzymujący zawodników do ceremonii, bo często jest tak, że zawodnik no, zmęczony, wykona pewne operacje, które są niezbędne po zakończeniu biegu. Nie wiem, czy Państwo wiecie, czy macie świadomość, telewidzowie, że po zakończeniu biegu zawodnicy mają zagwarantowane masaże, pełne masaże, mają zagwarantowane, zagwarantowaną strefę żywienia, dlatego że i na, na, jakby uzupełnienia płynów poprzez izotoniki, czy nawet ten przysłowiowy banan jest tu elementem, który wprowadza do organizmu te wszystkie niezbędne składniki, które pozwalają zawodnikowi dojść do, do, do normalnej dyspozycji. Zdarzały się przypadki na naszym półmaratonie w chwilach, kiedy między innymi startowaliśmy o godzinie dwunastej w samo południe, o, z tego żeśmy już dawno zrezygnowali, że ten upał skwar lejący się z nieba powodował, że no, krótko mówiąc, zawodnikom odcinało prąd, tracili świadomość i, i po prostu poruszali się na, po trasie, nie, nie mając świadomości, że jest na tej trasie. Więc to, to powoduje, że co to znaczy nie, nie napić się wody na przykład na punkcie wodnym na czwartym, czy ósmym, czy dwunastym kilometrze? Taki może być efekt właśnie.
COVID stara się jak może, żeby utrudnić nam życie i tutaj w przypadku biegu polega to między innymi na tym, że zapisy odbywają się wyłącznie drogą elektroniczną i z tym wiążą się jakby dwa pytania. Po pierwsze, jakie kroki przedsięwzięliście Państwo, żeby utrudnić mu zadanie kowidowii? A drugi, czy, czy nie wpłynęło to na frekwencję, czyli czy jakie jest zainteresowanie biegiem, czy jest się czym pochwalić?
To zacznę od drugiego pytania.
No, utrudniło nam frekwencję. Utrudniło nam do tego stopnia frekwencję, że jeszcze do przedwczoraj czekałem na, na pewne napływające informacje, krótko mówiąc z rządu, tak, czy będzie to luzowanie, w jakiej formie to luzowanie będzie. Niestety nie mamy tej zwrotnej informacji pełnej. W związku z powyższym postanowiłem, że zatrzymujemy zapisy na bieg i mamy w tej chwili pół tysiąca zawodników, czyli pięciuset zawodników zapisanych. My ich rozstawimy w strefach co półto, półtora metra, jeden obok drugiego. Oczywiście na powietrzu, dzięki Bogu, maseczek już nie trzeba nosić, więc to już jest pewne, pewne ułatwienie. I tak będzie strefa startu wyglądała przed P Z L-em, czyli co półtora metra zawodnicy, cała ulica Strażacka, myślę tam do Elektryczna i tak dalej, będzie, będzie ten szpaler zawodników rozsunięty.
Tak jak rozmawialiśmy przed wejściem do studia, ma pan pomysł na przyszłość i to dotyczący Świdnika, czyli biegi dzieci w Świdniku, nie tylko w Lublinie.
Tak, tak. Myślę, że po tym, po tej edycji, która, która pokazuje bardzo piękne zaangażowanie władz miasta Świdnika i tutaj chciałbym podziękować panu burmistrzowi, burmistrzowi, całemu zespołowi, który z nami współpracuje, bo bez, bez pomocy miasta tak, tak imprezy, chociażby między innymi też i w tym kowidzie, ale nie tylko, bo, bo tutaj i policja, i Straż Miejska na wysokości zadania z całą pewnością staną i też z góry dziękuję za tą pomoc. Wystarczy powiedzieć, że my mamy w Świdniku blisko sto pięćdziesiąt wyjazdów, wjazdów na parkingi i boczne uliczki na trasie biegu. I na tym każdym wyjeździe musimy postawić osobę, która skutecznie zablokuje, niestety użyję tego słowa, zablokuje wjazd uczestnika ruchu drogowego w, w trasę biegu biegaczy. Bądźmy bezpieczni, zatrzymajmy się chwilę i to jest jedna rzecz. Dru- ten element sportowy. Mam nadzieję, że po tej edycji, liczę na to bardzo udanej, że wszyscy będziemy zadowoleni, piątego czerwca o godzinie dwunastej, bo taki jest limit czasu startowego, powiemy sobie, że wykonaliśmy dobrą pracę, że uda się zorganizować za rok w Świdniku biegi dziecięce i młodzieżowe lubelskiego lipca, tak aby połączyć dwa miasta już takim węzłem pięknym. Dlaczego? Dlatego, że ta edycja jest na wskroś wyjątkowa. Dzięki wsparciu i współpracy z marszałkiem województwa lubelskiego, panem Jarosławem Stawiarskim, e, region środkowo-wschodni, można powiedzieć, kupił, ale powiem w cudzysłowie, piękne hasło, które wypowiedział swego czasu świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński: warto być Polakiem. I to hasło piękne dostaną wszystkie dzieciaki, również zawodnicy półmaratońscy na, na swoich startowych koszulkach. I z tym hasłem będziemy już od dziś co roku biegać. Hmm. Warto być Polakiem, Lubelski Lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, bo to jest nasza historia.
Powiem, że z biegiem lat koszulki są coraz piękniejsze.
A jakby komentując słowa o parkingach, to powiem, że duża impreza to i spore utrudnienia, no nic się na to nie poradzi chyba.
Myślę, że tak i, i trzeba podkreślić jeszcze jedną bardzo istotną rzecz, bo gdyby tak było, że tak dużą imprezę, tak profesjonalnie zorganizowaną, z taką elitą zawodników na starcie, można by było zorganizować swobodnie, no to nasycenie tych biegów w centrach miast byłoby olbrzymie w Polsce. Póki co się tak nie dzieje, z prostej przyczyny. To jest naprawdę wielkie wyzwanie organizacyjne, wielkie wyzwanie finansowe również i tutaj no, sponsorom trzeba podziękować, w szczególności tytularnemu sponsorowi P K O, Bankowi Polskiemu, bo bez, bez Banku Polskiego, czy też naszych tuzów regionalnych, mówię tutaj o Bogdance, czy, czy o Grupie Azoty Puławy, ale też wielu innych, nie chcę tutaj nikogo pominąć, pominąć włącznie z władzami miasta Lublina czy Świdnika, bez tego udziału nie byłaby możliwa ta impreza.
Czyli co, na koniec zachęcamy, jak nie do biegu, bo niektórym korzonki nawalają, to przynajmniej do kibicowania, bo to nic nie kosztuje.
Ale na koniec zachęcamy, ale jeszcze podkreślę bardzo istotną rzecz. To hasło warto być Polakiem, ono również wplata się w takie hasło równoległe. Łączymy pokolenia i to połączenie pokoleń symbolicznie będzie wyglądało w tym roku tak, że o godzinie dziewiątej zero zero startuje P K O Półmaraton Solidarności sprzed bramy W S K P Z L Świdnik i o tej samej godzinie dziewiątej najmłodsi uczestnicy, trzylatkowie, przedszkolacy wystartują na sto pięćdziesiąt metrów na stadionie lekkoatletycznym. To jest właśnie to, to łączenie pokoleń i ja liczę na to, że w przyszłym roku w Świdniku również o godzinie dziewiątej, czy po dziewiątej, czy przed dziewiątą, przed startem półmaratońskim, taką imprezę dla dzieci, dla młodzieży, dla studentów w każdym wieku, tak naprawdę mieszkańców, będziemy w stanie zorganizować.
Bardzo dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia, spokojnego obudzenia się w niedzielę już po całej imprezie, z satysfakcją, że wszystko wyszło tak jak trzeba. No i z nadzieją na to, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
Bardzo dziękuję również i zachęcam. Zapisy na bieg uliczny na dwa tysiące trzysta metrów w dalszym ciągu trwają. Zapisujemy się elektronicznie, a zapisy dzieci od trzech lat, czyli przedszkolacy, to są biegi Krasnal, Bobas, Skrzat czy Śpioch i też młodzików od pierwszej klasy szkoły podstawowej do czwartej klasy szkoły, w dniu biegu zapisuje, zapisujemy na stadionie lekkoatletycznym. Także mieszkańcy Świdnika zapraszam na stadion lekkoatletyczny piątego czerwca.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i do zobaczenia.